Cześć, z tej strony Nina, witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Do No Harm i kontynuujemy. Dzień siedemnasty. U, to jeszcze dwa tygodnie nam zostały. No, słucham. Stary, nie zamykaj dziś oczu, są blisko, ale kto? O, no. Doktorze? A. Zrobiłam dla ciebie coś nowego, stetoskop. Możesz nim sprawdzić puls? Płuca czy brzuch? Mhm. Jestem pewna, że umiesz go używać lepiej niż ktokolwiek inny. Doceniam twoją uczciwość i hojność. No, zapłaciłam za to ostatnio. I pamiętaj, doktorze, nie daj się pochłonąć ciemności. Ale to co, mam pilnować lampy? Hej. No, słucham. U. Czuję się dość słabo, ale nie wiem czemu. Kliknij torbę z narzędziami i wybierz stetoskop. Przyciągnij myszą. O! Brzuszko buczy. Ale tak trochę pracuje ten brzuch w tym miejscu. Po zidentyfikowaniu objawów otwórz książkę, aby znaleźć odpowiednie leczenie. Gdzie to będzie? Szumy płucne, flegma, buczenie w brzuchu, czarna żółć, przyspieszone bicie serca, krew. Nie, on miał raczej czarną żółć, to poczekaj, a coś wiemy? Kurz jajka, karaluchy. Mm. Kurz jajka, karaluchy? Nie, to tylko mam to użyć. Czarna żółć, tylko problem polega na tym, że dużą dawkę czy małą zaryzykujemy. Ja bym dała mu dużą, bo on jest tak zielony. To damy mu sześć na przykład. Zobaczymy, jak zadziała. Prawie wyleczony, ty patrz, ja nie wierzę. Dało plus dwa. Poczekaj, pokaż mi to koło humorów jeszcze raz. O nie tu. Plus dwa dało sześć, daliśmy do, plus dwa dało. To na przykład to. I teraz pięć by mu dało plus trzy, albo osiem dało plus trzy. No to dam pięć i zobaczymy, co się wydarzy. No albo cztery możemy nawet dać. Czemu to się tak nierówne jest? Dałem mu cztery, zobaczymy, bo to naprawdę nie jest... Ale czekaj, bo to miała być wysoka dawka. No to damy jeszcze raz mu sześć. Oj, sześć. Kurczę, no. Czuję się jak nówka sztuka. To jest super, cieszę się. Proszę bardzo, do widzenia. Dziękuję, polecam się.
No nic się nie dzieje. Tu latały przedmioty. O, pani, ja panią znam. Pani jest ta. Dzień dobry, doktorze. Mam wrażenie, że nie mogę złapać pełnego oddechu, zwłaszcza gdy powietrze jest suche. Mhm, lepiej w wodzie oddychać, nie? Przy pani? Przy pani brak y, znanych alergii i tutaj mamy nie panią. Tą panią. Halo, to. Ale o co chodzi z tym jedna dawek krwi plus cztery dawek żółci? Ja mam jej to podać? Aha, to mieszankę mam dać. Dobra. Nie możesz złapać oddechu, poczekaj. Jedna dawka krwi plus... A, dobra, nie, chodzi o to, czy zaryzykować to, co tu napisał ten nasz... Ja bym chciała obejrzeć ją. No tu nie ma za bardzo co oglądać, nie? O! O! Jest co oglądać. Ma rybie oczy. O kutwa! Przepraszam. Musiałam zrobić screena. A takie coś to jak to się... Jak to... Jak to... Hmm. <laughs> To jest wszystko okej. Ale z tymi ustami i, i oczami to poczekaj, to ja muszę... To jest witalna. Czyli ma być witalna, ale poczekaj, bo to jest kwestia... A co z tymi oczami na języku? Ja nie mam takiego czegoś w książce. Hmm. Dobra, zrobimy tak. Zaufamy. To jest pierwszy etap chyba. Ma witalną i tam na, ma ten jeden trzy. Dobra, ja, dobra, zaufamy mu. Bo nie to. Cztery dawki, aż to jest dużo. A jak, jak ona zginie teraz, albo się w coś zamieni na moich oczach, to będzie wesoło. Dobra. Jedna dawka krwi plus cztery dawki żółci. Dobra, zaryzykujemy. Jedna dawka krwi, miks. Mhm. Ale cztery razy pięć. Aha, dobra, to się samo ustawiło na pięć. I zobaczymy. O? W pełni wyleczony. Jesteś lepszy niż mi się wydawało. No właśnie, ja się trochę martwię.
Ale chyba dobrze. On chyba wie... Dziękuję za pomoc, doktorze. Do widzenia. On chyba wie, jak to leczyć. Jeśli patrzysz przez lupę i rzeczy wydają się być nieco chwiejne, pora gulnąć starego pogromcę horroru. Stary, ja wiem, ale tu nic się nie chwieje. Czy się chwieje? Proszę. Znowu ty. Dziękuję za wizytę, doktorze. Całe ciało mnie tak boli, że ledwo co mogę się ruszać. Nie jest ze mną tak źle. Myślę, że mniejsza dawka leków wystarczy. Mhm. Pomidory. I kobieta. I ból ciała. A ból ciała jest chyba... Żółta żółć jednak. Jezu, poczekaj. Żółta żółć. Yy, nie. Pomidory to nie. Żółta żółć. Na pewno? Na pewno. Pokaż. No, wróć. Żółta żółć. Mniejsza dawka. Ja bym polemizowała z tą mniejszą dawką, ale... No i widzisz? I plus dwa dało. I, i co na, na co nam to było? Yy, dam cztery i dało plus dwa. Więc można dać trzy, albo... Nie, mniejsza dawka, ona mówiła. Damy trzy i powinno być dobrze. Pięknie. Dziękuję, do widzenia, polecam się. Wielka wdzięczność za udzieloną pomoc. Mhm. Doktorze, do zobaczenia. Mhm. No to narka. Trzymaj się. Nie wiem, co ty robisz, że ciągle cię boli ciało, jesteś zielona, ale... O, ten tu umiera. Dzień dobry, doktorze. Mój brzuch wariuje tak bardzo, jakby chciał zrobić, pobić jakiś rekord świata. Kompletnie się nie wyrabiam, żeby dotrzymać mu kroku. To raczej nie jest nic poważnego, więc mała dawka powinna wystarczyć. To pan, już to było kiedyś przy pana. Pan pokaże, się rozbierze. Posłucham. Ja bym te oczy jeszcze chciała obejrzeć, bo po was nie widać tych oczu. Dobra. Ehm, tu było tak dziewięć na minus jeden. dziewięć na minus jeden, tak jak tutaj. I on rozwolnienie, czyli tutaj trzy plus trzy. Spróbujemy dać trzy. I zobaczymy.
No i pięknie, w pełni wyleczony. Dziękuję, do widzenia. Znowu tego nie wzięłam pod uwagę. Hmm. Dziękuję za poświęcony czas. Doktorze, do widzenia. Mam nadzieję, że tutaj dużo wpadło do tego. Ale co ty chcesz ode mnie, że tutaj nic nie lata, nic nie pływa, nic nie fruwa, nic się nie zmienia. Halo? Doktorze, udało mi się, podkradłem się do nich, nie mogłem jednak zrozumieć, o czym mówią i wkrótce się oddalili. Co tu masz? Więc robiłem ten kostium i jak wtopię się w nich. Ha! Jedynym problemem jest to, hmm, że śmierdzi jak zdechła ryba. Cóż, naturalnie. A. Czuję, że zaraz zwymiotuję. Możesz mi coś na to dać? Y. Czy jesteś chory? Poczekaj, ja, ja jednak cię obejrzę. Oczy. Zęby. Na wymioty. Nie ma problemu, na wymioty coś, coś damy. Mm. Tylko poczekaj, duża dawka, mała dawka. Zaraz sprawdzimy najpierw, czy dużą, czy małą dawkę, bo może go męczyć bardziej. Nie, duża dawka, duża dawka na wymioty coś. Dobra. Spokojnie. W pełni wyleczony. Chyba mi już wszystko przeszło. No widzisz, warto było przetestować. Proszę bardzo. To jest to. Dziękuję się świetnie, dzięki. Mhm. Doktorku. Wmieszam się w tłum i zdam ci relację. No jeszcze trochę się boję tej relacji. Koniec. Czy ktoś jeszcze? Aha. Mhm. Dzień dobry, doktorze. Mam nadzieję, że w niczym nie przeszkadzam. Mhm. Każda drobna rzecz doprowadza mnie do szału. Nawet to, że wiatr wieje. Albo ktoś za głośno oddycha, nawet ty. Po prostu stojąc i patrząc na mnie. Chyba zaraz odlecę, proszę. Daj mi solidną dawkę czegokolwiek, co może pomóc. Mhm, dawaj. Cebula, cytryna i... I wrogość do ludzi. <laughs> Czyli, yy, gdzie to był gniew? Gniew to też jest żółta żółć. Kurczę, ja potrzebuję dwie butelki żółtej żółci, a nie tyle tego. Dobra, żółta żółć. Poczekaj, ja cię posłucham, może cię coś innego bierze. Mhm.
Nie, ona wie, co jej jest. Żółta żółć. Nie wiem, czy będziemy, będziemy stać na to. Mm-mm. Czyli wysoka dawka żółtej żółci. Nie wiem, czy mam. Mam. Boże, nie dam rady jej wyleczyć. Kurde, nie dam rady. Mogę tak cię podleczyć, Junia. Cieszę się. Mogę cię na, na maksa podleczyć i to jest wszystko. sześć dało plus jeden. sześć dało plus jeden, czyli to jest jakby tu. A nie, czekaj. No da teraz plus... Dobra, zaryzykuję. Dam plus... Dam niską dawkę teraz. Dam trzy. To ile mam? Albo trzy, albo trzy dam. Mogę dać trzy albo cztery, dobra, trzy. Zobaczymy. Może teraz... Ach, zrobiłeś już coś? Nie. Mogłam dać więcej. Chyba nie działa. No przykro mi, więcej nie mam. Dlaczego zero? Moment, ja chciałam jeszcze... Źle zrobiłam. Chciałam zobaczyć. Poczekaj. Trzy. Nie, nie. Trzy. Dziękuję za wizytę, doktorze. Do zobaczenia. Nie, poczekaj, puść mnie, puść mnie tu, bo tu chodzi o to. O. Dobra. No to nie. Dobra, nie, to, to trzeba to uzupełnić. To też, bo jest mało. To może być. Te dwa muszą być uzupełnione. Ale czemu tutaj nie ma tego? To w ogóle nie ma tej opcji, bo ja chyba flaszkę jedną wypiłam. Powinnam móc wypić więcej, mieć jej. Nie mam ich. Nie wiem, co się stało. W ogóle poczytalność mi... O, teraz się dopiero zacznie. Czemu mi poczytalność leci? Tutaj jest y, polepszony stan. To jest wyleczenie, wyleczenie, wyleczenie. Pięknie. Dzień siedemnasty. Ten pacjent z listy księdza, strony, które przyniosła mi Kinway, są prawdziwe. Na tym etapie nie ma co do tego wątpliwości. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić, a laudanum nie pomoże uwolnić się od tych przeklętych dolegliwości, bo to nie koszmarne wizje, ale namacalna prawda. Muszę im pomóc. Ale serce błaga mnie, bym zamknął się w swoim gabinecie, albo jeszcze lepiej, bym uciekł z tej wyspy i nigdy nie wracał. Obłąkany rybak znów się pojawił, choć jego szaleństwo jest teraz kwestią perspektywy, zważywszy na to, co widziałem. Aha, dobra. No dobrze, w takim razie y, tutaj kończymy ten odcinek i y, nie wiem, czy coś jest nie tak z tą grą. Robiłam y, napraw grę, że nie mam tutaj tej opcji dodawania sobie laudanum, może coś się pozmieniało w fabule. Nie mam pojęcia, ta gra ma chyba dużo zakończeń. Tak więc to będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, za subskrypcję, za komentarze i łapki w górę. Trzymajcie się zdrowo, do usłyszenia. Pa, pa.